Skoro jesteśmy w gmachu Urzędu Miejskiego, wypadałoby się zastanowić, w jakim zakresie miasto może pomóc. Ja sobie tak zastanawiając nad tą, nad tą sprawą, myślę, że kilka spraw chciałbym podnieść. Pierwsza. Miasto nie tylko powinno reklamować Łomżę, ale firmy tu funkcjonujące. I w jakiś sposób również widzieć tych, którzy funkcjonują w Łomży i korzystać z tychże wyrobów, które są produkowane w Łomży bądź w okolicach.
To nie o to chodzi, że, że, że konkretnie mają być te firmy. Ja wymieniłem kilka przykładowych, natomiast mi głównie chodziło o to, że nie pokazujmy tylko miasta jako waloru gospodarczego, ale także przedsiębiorców, którzy tutaj funkcjonują, bo wielu sobie znakomicie radzi i chciałem to jako wizytówkę miasta e, przedstawić e, na zewnątrz. Dzisiaj złożymy na pewno, e, to znaczy jutro, bo dzisiaj będziemy zatwierdzali nasz wniosek obywatelski w ramach budżetu obywatelskiego, gdzie chcielibyśmy, żeby te billboardy dwustronne prezentowały właśnie i tereny inwestycyjne, i przedsiębiorców z sukcesem, ale także ważne informacje, bo przecież w okresie maj, wrzesień przez Łomżę przejeżdża około trzydziestu tysięcy przez weekend samochodów. Warto wykorzystać, warto to pokazać.
Liczymy na tak zwaną odpowiedź zwrotną, czyli po prostu Państwa opinię, co możemy poprawić i w którą stronę powinniśmy koncentrować nasze wysiłki. Jakie działania powinniśmy dalej podejmować, żeby Wam ułatwiać życie. Bo jeżeli będziecie lepiej się czuli w mieście, to będzie mniejsza chęć do przenoszenia swoich biznesów gdzieś indziej.
My pojedynczo wiele nie zdziałamy, ale jeżeli będzie instytucja, która nas w jakiś sposób zintegruje, to pewność świadomo deklaruję zaplecze materiałowe w pełnym zakresie, nawet jeśli czegoś w tej chwili nie ma, to będzie miało za pół roku, za rok. Uważam, że rzeczywiście władze miasta powinny tą misję pełnić, bo otoczka biznesu, która funkcjonuje w Łomży, z racji obiektywnych przyczyn, bo nie ma ani bazy technicznej, ani osobowej, nie może wiele zrobić poza prezentowaniem barów, obiadów, opłatka i tym podobne, co jest ważne.
My nie preferujemy, my szukamy dobrego inwestora i, i staramy się przygotować jak najlepsze warunki jego egzystowania tu, jego, jego przebywania i produkowania i zatrudniania. Dlatego mówiłem dzisiaj o terenach inwestycyjnych, że przystępujemy do uzbrojenia przecież tych terenów, ulica Ciepła, ulica Meblowa. Mówiłem, w którym kierunku Łomża się będzie rozwijać i jeżeli chodzi o inwestycyjne tereny i o budownictwo wielorodzinne, jednorodzinne. To jest kierunek właśnie Nie wschodni, a zachodni.
Za mało wiemy o sobie, to po pierwsze. Po drugie, za mało y, promujemy nie tylko y, sam ośrodek miejski, ale także przedsiębiorców. Na tej, na tej bazie uważam, że moglibyśmy więcej zyskać potencjalnych inwestorów. Właśnie ta kooperacja tutaj wymieniana także w kontekście szkół średnich i wyższych jest bardzo istotna.
Naszym argumentem i moim na przykład w rozmowie, dyskusji z, z potencjalnymi inwestorami, to nie jest, to nie jest tylko to, że mamy, że myśmy uratowali szkolnictwo zawodowe i mamy na odpowiednim poziomie rozwinięte szkolnictwo zawodowe, ale mamy również dwie wyższe uczelnie o kierunku przecież też, który kształci kadry. I, i Państwowa Wyższa Szkoła Informatyki i Przedsiębiorczości i agrobiznes. Także to jest ogromny pozytyw dla Łomży, mówi, dla miasta tej wielkości, jeżeli chodzi o przyszłe kadry zawodowe.
Ta nowa perspektywa niesie nowe wyzwania dla przedsiębiorców. To już Państwo sobie to uzmysławiacie. Zresztą każdy rok przynosi coraz to, powiedziałbym, trudniejsze warunki funkcjonowania. Trudniejsze dlatego, że, że gospodarka się rozwija, staje się coraz bardziej dojrzała i proste działania, proste mechanizmy są nieskuteczne. Ja na gali biznesu w Piątnicy również wyraziłem taką tezę, że kolejny kilometr asfaltu, jakkolwiek by nie uznać potrzeby budowy infrastruktury, niewiele zmienia. Poprawia nam jakość poruszania się po mieście, a nam potrzeba jest zmiany pewnej mentalnej. Dlaczego mówię o zmianie mentalnej? Otóż ważne jest to, abyśmy dostrzegali, że poprzez inwestycje w kapitał ludzki, poprzez inwestycje w młodych ludzi, w młodych przedsiębiorców, młodych absolwentów, możemy to miasto sukcesywnie zmieniać. Wszyscy podkreślają drenaż mózgów, ucieczkę młodych talentów z miasta. Sprawa jest prosta. Ludzie szukają lepszych warunków pracy i płacy.
Łomżyńskich przedsiębiorców to oczywiście jak od dawna zawsze podatki i ZUS. To jest składki zusowskie, bo naprawdę są w tej chwili dużym obciążeniem, jak zarówno jak i podatki od, od nieruchomości, bo jak ktoś ma duże powierzchnie pod halę czy pod działalność, no to po prostu to też obciąża. Znam te rzeczy, bo byłem cztery kadencje radnym i wiem, jakie to są skutki, że zmniejszenie podatków automatycznie zmniejsza subwencje i to jest jak z jednej strony tak, to z drugiej tak. Niemniej oczywiście jako przedsiębiorca, jako starszy cechu jestem za zmniejszeniem podatków.
Przedsiębiorca, który, który ma jakiś sposób dalekowzroczny myślenia, ma to świadomość, że musi płacić podatki. Natomiast to jest teraz taki zbieg okoliczności, zbieg sytuacji, że wiele firm wyprowadza z Łomży się i została tu tylko tu garstka tych firm, którzy chcą tu płacić podatki. W związku z tym miasto się musi z czegoś utrzymywać i ci, co myślą w sposób gospodarczy, realny, dotyczący danej sytuacji, powinni to zrozumieć, że nie ma nic za darmo.
Miasto nie może Traktować biznesmenów łomżyńskich jak zwykłego petenta. Jeżeli zgłasza miast, firma problem, to w trybie, jak to lekarze mówią, CITO, trzeba rozpatrzyć. Rozkładaj ręce naczelnicy, no bo pan prezydent. Dostać się do pana prezydenta jest nie lada sztuka. Natomiast pamiętajmy, decyzja szybko podjęta daje efekt. Spóźniona zniechęca i szuka rozwiązań pomocniczych.
Łomżyńskim przedsiębiorcom to może tak za mocno nie doskwiera. Jeżeli doskwiera, to tylko ogólna sytuacja w kraju, która rzeczywiście w wielu wypadkach jest taka sytuacja złożona, złożoną. Natomiast myślę, że dotykając spraw łomżyńskich, to w tej chwili jest po prostu taka sytuacja, że jest jakaś taka powaga do, do podejścia do biznesu. Widać to na każdym kroku, prawda? I że ten czas, kiedy przedsiębiorcy się w jakiś sposób nie liczyli, już minął. I na plus pana prezydenta Czerniawskiego i jego ekipy jest to, że możemy czuć się w pełni wszyscy w jakiś sposób podmiotami tutaj mieszkającymi i działającymi w Łomży.
Ja mam różne formy kontaktowania się i rozmowy i spotykania się z przedsiębiorcami. Jest grupa przedsiębiorców przecież w Społecznej Radzie Konsultacyjnej, z którymi na bieżąco mam kontakty, konsultuję. Natomiast dzisiaj takie spotkanie było spowodowane tym, że bardzo dobra decyzja jest odnośnie Łomżyńskiej Podstrefy, specjalnej strefy ekonomicznej, suwalskiej, że w czwartek ogłaszamy przetarg. Dzisiaj był to dzień taki, kiedy już jestem po wielu rozmowach, gdzie podpisałem określone umowy, jeżeli chodzi o inwestycje na terenie miasta Łomży. Chciałem zarazem po prostu to o tym poinformować w bezpośrednim kontakcie, w bezpośredniej rozmowie przedsiębiorców,
Dlatego się cieszę, że, że ta władza obecna pomyślała, chodzi mi o te, o te tereny, chodzi mi szczególnie o ulicę Meblową, jak i o ulicę Akademicką. Te tereny po prostu zmienią kształt, jak i po prostu wejście tej strefy suwalskiej te do Łomży. Także jestem po prostu dobrej myśli i myślę, że to pójdzie w dobrym kierunku.
ponieważ niektórzy przedsiębiorcy zgłaszali nam indywidualne wnioski, które chciałem usłyszeć, czy są one tylko wnioskami indywidualnego przedsiębiorcy, czy też jest to problem szerszy. I dzisiaj w kilku kwestiach okazuje się, że to jest problem szerszy, że to nie jest indywidualna sprawa tylko. Także była to bardzo, bardzo rozmowa, a jeżeli pan pyta, dlaczego tak późno, to ja odpowiem, lepiej późno niż wcale.